Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Prawie codzienny. Panie, dziękujemy Ci, że zgromadziłeś nas, abyśmy słuchali Twoje Słowo. W nim objawiasz nam swoją miłość. Dzięki niemu poznajemy Twoją wolę. Ucisz w nas wszelki głos, który nie jest Twoim, i nie pozwól nam znaleźć potępienia w Twoim Słowie, czytanym, ale nieprzyjętym, medytowanym, ale niekochanym, modlonym, ale niestrzeżonym, kontemplowanym, ale niezrealizowanym. Niech spocznie na nas Twój Duch Święty, aby uzdrowić nasze serca. Tylko w ten sposób nasze spotkanie z Twoim Słowem będzie odnowieniem przymierza w komunii z Tobą, Synem i Duchem Świętym. Bóg niech będzie błogosławiony teraz i na wieki wieków. Amen.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zwołał dwunastu, dał im moc i władzę nad wszystkimi złymi duchami oraz władzę leczenia chorób. I wysłał ich, aby głosili Królestwo Boże i uzdrawiali chorych. Mówił do nich: nie bierzcie nic na drogę, ani laski, ani torby podróżnej, ani chleba, ani pieniędzy. Nie miejcie też po dwie suknie. Gdy do jakiegoś domu wejdziecie, pozostańcie tam i stamtąd będziecie wychodzić. Jeśli by was gdzieś nie przyjęli, wychodząc z tego miasta, strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo przeciwko nim. Wyszli więc i chodzili po wsiach, głosząc Ewangelię i uzdrawiając wszędzie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Nie bierzcie nic na drogę, by moc nie wychodziłaby z was. Tak często mówiąc o Jezusie Chrystusie, o Bogu, chcemy mieć, podpierać jakimiś argumentami, nieraz przekonywać do, do Jezusa Chrystusa. Ja nieraz widzę sam siebie, często ludzie przychodzą i, i, i zamiast głosić, po prostu bez niczego, głosić najlepiej swoim świadectwem o Chrystusie, który daje życie, to zaczynasz człowieka przekonywać, przekonywać do prawd, do wiary, przekonywać do dobra, przekonywać do nie wiem jeszcze czego. Jeżeli coś jest piękne i dobre, to myślę, że nie trzeba prze-, przekonywać, ale tylko pokazać. I może dlatego Jezus mówi: nic nie bierzcie, ani laski, ni torby podróży, ni chleba, ni pieniędzy, by po prostu nie z was moc była, bo często jak mamy tym dużo rzeczy, tym się podpieramy i nieraz często myślimy, że Może zaraz tutaj wszystkim wszystko udowodnimy, wszystkim pokażemy, bo ja. Prawda, nieraz ufamy swojej wiedzy, ufamy książkom przeczytanym, ufamy swoim świadectw, swoim doświadczeniom i często właśnie podpieramy się tym swoim takim no, autorytetem. Dzisiaj widzę tę Ewangelię dla mnie, dla który chce po prostu głosić Chrystusa, chce głosić dobrą nowinę. Tak jak każdy chyba uczeń, prawda, który odkrył, że jest kochany, czuje też, że Bóg go powołuje, by wołać, by głosić Słowo Boże. Dziś tak mało o tym się mówi, mało tak się naciska w naszych wspólnotach, w parafiach. Często właśnie jesteśmy skupieni tylko na, nad swoją pobożnością, nad swoją religijnością, ale czy robimy, czy głosimy coś, a jako wspólnota, bo każdy z nas, no jeden może coś tam mówić, ale, ale jako rodzina, jako małżeństwo, jako jakaś wspólnota parafialna, jako grupa przyjaciół, kiedy się zbieramy razem, czy głosimy Słowo Chrystusa, może mamy jakiś plan głoszenia też innym. Dlaczego nie? Plan głoszenia Słowa Bożego, jakiś, jakiś mieć jakąś metodę zorganizowaną, by głosić dobrą nowinę. Nie przekonywać, ale wskazać na to, co jest piękne. A człowiek, jeżeli odkryje w tym piękno, to sam się w tym zakocha i sam za tym pójdzie. Niech was Pan błogosławi z Panem Bogiem.